Eksperci rynku nieruchomości ostrzegają, że już za kilka lat ceny mieszkań mogą wzrosnąć tak bardzo, że tylko najbogatszych Polaków będzie stać na własne mieszkanie. Dziennikarze i część polityków odpowiada, skoro mieszkania będą drogie, to budujmy mieszkania na wynajem. Tylko że to jest ślepa uliczka. Jeżeli mieszkania na własność będą drogie, to i koszty najmu będą bardzo wysokie. Odpowiedź Konfederacji brzmi, skoro ceny mieszkań rosną, zróbmy wszystko, żeby obniżyć ceny mieszkań. Obniżmy koszty pracy, obniżmy podatki, zredukujmy biurokrację. Odrzućmy bzdurne programy dopłatowe, takie jak pisowski proinflacyjny program Kredyt dwa procent. Uwolnijmy grunty, żeby mieszkania było po prostu gdzie budować. A nade wszystko odrzućmy unijne wymogi klimatyczne. Absurdalne wymogi, które nic nam nie dają, a z roku na rok coraz bardziej windują ceny mieszkań. Wiemy w Polsce, jak zbudować dobre domy i mieszkania i poradzimy sobie bez unijnych instrukcji. A nade wszystko chcemy te mieszkania budować dla siebie, a nie mieszkać w mieszkaniach wynajmowanych od międzynarodowych funduszy.